Dziki bez rośnie wszędzie. Ja mam to szczęście, że mam koło domu. Najlepiej wybrać te pęczki, w które nie są wyschnięte i podziobane przez ptaki, bo ptaki i gołębie szczególnie też to lubią. O, taki fajny. Super ziarenka. Jeszcze jedno. I elegancko. Możemy ruszać na płocie. O, z wierzchu są podziobane przez gołębie. Siemanko, witam Was serdecznie. Zwróćcie uwagę na tą przynętę. Czarny bez, jedna z lepszych przynęt. Moja ulubiona przynęta na płocie. Dlaczego? Bo doskonale imituje konopie. Często gdy selekcjonujemy płocie, chcemy łowić te większe, dajemy konopie, strzelamy konopią, a zwróćcie uwagę, te ziarenka idealnie naprawdę imitują konopie. Oderwijmy sobie jedno. Naprawdę super przynęta i każdemu polecam. Przynęta sezonowa, jest jej bardzo mało, jest bardzo delikatna i bardzo lubią ją gołębie i często ona jest poszarpana, ale na pewno znajdziemy miejsce, gdzie będą dobre, bo tego rośnie pełno. Naprawdę tutaj już mam bardzo dojrzałą i ciężko jest oderwać, trzeba szukać tych twardych, ale mamy. I teraz, żeby nabić prawidłowo tą przynętę, potrzebujemy haczyka o klasycznym łuku kolankowym. Typowy, klasyczny haczyk. Zwróćcie uwagę na ten, on ma bardzo głęboki gardziel, jest klasy-, klasycznie dogięty i właśnie taki haczyk idealnie sprawdzi się do łowienia na te ziarenka. Super przynęta. I teraz jak to nabijać? I teraz jak są twarde te ziarenka, to żeby ich nie niszczyć, trzeba nabić w ten sposób, że haczyk wkładamy w dziurkę, która pozostała po gałązce. Tak jak tutaj widzimy, sok wylatuje, to nam podpowiada i można bardzo łatwo przedziać i przesunąć na ten głęboki łuk kolankowy. W ten sposób i ładnie nam wystaje grot z owocu i w ten sposób się zawsze ryba nabije. Z tym, że może być, że te ziarenka są naprawdę duże i ciężko będzie nam właśnie przeciągnąć na łuk kolankowy, żeby odsłonić grot i w ten sp-, inaczej mogą się ryby nie zacinać. Musimy tak zawsze zrobić, żeby ten grot wystawał tak jak tutaj. Zobaczmy, czy to się wbije. Przeciągnę sobie przypon przez palce, od razu się zahacza, czyli jest dobrze. Ale gdyby się zdarzyło, że te ziarenka będą za duże i nie będziemy mogli przebić przez otwór po gałązce, czyli przez oś, przez środek, trzeba wtedy przełożyć trochę inaczej. Zaraz pokażę, jak to zrobić. To jest moja ulubiona przynęta. Ona się dość szybko rozpuszcza i za długo nie możemy pozostawać w wodzie. Trzeba ten zestaw czasami przerzucić i zobaczyć, czy ziarenko jeszcze jest. Jak mamy, byśmy mieli za duże ziarenka, trzeba po prostu nabić w ten sposób, że po skosie, trochę mniej.
Jest i mamy odsłonięty. I w ten sposób jest to idealnie. To jest naprawdę przynęta numer jeden na płocie. To tak imituje konopie, że płocie niczego nie podejrzewają, a bardzo to lubią i naprawdę super się na to łowi. Wiadomo, konopie przedziać to jest czasochłonne, większość ziarenek pęka, na zawodach to odpada. Konopi nie założymy, bo po prostu zbyt długo to trwa, a czarny bez jak najbardziej. Przynęta numer jeden na płocie. Szczerze polecam. Siemanko, cześć!